Cześć, siemanko w kolejnym odcinku z WWE Supercard. Jesteśmy dzisiaj, mamy Ring Domination, ale pierw pokażę tutaj, co zdobyłem. Jak widzicie, jest Charlotte zdobyta. Tak jest. Ja tutaj zajmuję miejsce trzecie od końca, ale to jest wszystko dlatego, że nie grałem w początkowych godzinach, praktycznie później już grałem cały dzień. Tak, i na szczęście udało się zdobyć tą Charlotte. Naprawdę cały team się zmobilizował, jak widzicie, cały team grał i o to w tym właśnie chodzi. O to chodzi w team eventach. Okej, gdzie to mamy? Okej, tutaj chciałem zobaczyć i nie, tak, poczekajmy chwilę. I okej, jestem tu i mam oczywiście już połączoną Charlotte. Jak widzicie, ładny staty, o tutaj 2400, a nie 2300, kiedy komuś tam podałem, że 2300. No i jak widzicie, tutaj też widzę jedna osoba ma właśnie Charlotte już. Tak więc no, dwa Pros Divas do teamu dołączyły. No i oczywiście na razie swojego teamu nie będę robił. Jak widzicie, na razie nie ma takiej potrzeby. No i okej, co dalej, co dalej, co dalej? Royal Rumble sobie leci. Tutaj mamy Ring Domination, dwa punkty, które wykorzystam. Ale czy nie mam nic już do pokazania? Chyba nie. Chyba nie. Z tego co widzę, to żadnego prosa tutaj chyba nie przybyło. Oprócz oczywiście Romana Reignsa. Sobie tak patrzę, patrzę. No nie, nie ma. Tak więc co? Here we go. No właśnie, Ring Domination. Tutaj mam już dwa kawałki sobie znalazłem i jest to Kofi Kingston. Tak się składa, że Kofiego Kingstona ja akurat mam. Tak więc będzie kolejny pros i będzie fajnie do właśnie Road to Glory, tak. Ponieważ, tak już mówiłem, chcę zdobyć Kalisto. Nie wiem, czy mi się uda tutaj zdobyć Ring Domination. Dlatego nie wiem, czy będę miał tego prosa, ale na pewno będę się starał właśnie zdobyć. Ostatnio ja grałem właśnie w Road to Glory, bo Ring Domination było dawno, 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 dawno temu. To oczywiście powiem szczerze, że grałem sobie tak, czasem grałem, czasem nie, a i tak w niedzielę rano już był Survivor zdobyty, tak więc sądzę, że tutaj problemów nie powinno by być ze zdobyciem Kalisto, tylko właśnie ten Ring Domination. Tutaj Ring Domination uważam za w miarę trudny event.
Ponieważ właśnie trzeba uważać, żeby dobrze trafiać, bo bez trafiania może wyjść naprawdę trudno. Dobra, zobaczmy walkę Randy kontra Randy. Kto wygra? Który Randy? Dobra, powinienem ja wygrać właśnie, ponieważ bot nie ma jak sobie dodać żadnego chyba dodatka. I tym samym ja wygrywam oczywiście, tak więc Randy wraca do mnie. Okej, no i co by teraz tu zrobić? Dobra, z Warriorem nie ma co walczyć. Muszę sobie pomyśleć, ponieważ każdą strzałkę mam w tą stronę i żeby dobrze sobie teraz pomyśleć. Dobra, sądzę, że tu jak sobie dam, to będzie dobrze. Dokładnie. No, jakbyśmy się bawili w kółko i krzyżyk, to on by wygrał, ale no, to nie jest kółko i krzyżyk, to jest Ring Domination. Okej, jest karta energii, no i teraz gdzie by tu trafić, gdzie by tu sobie tak trafić? No nie wiem, powiedzmy tu. Bo Dallas. Powiedzmy tu. Dobra, mamy tutaj, więc ja sobie dalej odgrywam tą moją taką taktyczkę, która czasem działa, czasem nie, ale to i tak w sumie nikt nie wie, gdzie jest to poukrywane, więc w sumie i tak trzeba celować, więc od czegoś trzeba zacząć. Później już jest w miarę łatwiej, ale te początki są właśnie najtrudniejsze, żeby właśnie odpowiednio trafić. No, czasem może być tak, że wszystko będzie się fajnie trafiało, a jak już będzie Kalisto, to będzie... No właśnie, mówię Kalisto, ponieważ nie jest to, znaczy, potwierdzone. Kalisto pojawia się na właśnie tutaj ekranie ładowania, gdy wchodzimy tam do gry. Mamy ten napis opcje i play. No i właśnie tam się pojawia Kalisto, więc prawdopodobnie Kalisto jest tą nagrodą. Tak jak już mówiłem, Kofi Kingston jest właśnie na poziomie legendary. Ja sobie w sumie teraz o nich niech tam walczą moment, a ja teraz szybko sobie sprawdzę, co jest, może już odkryli, co jest za poziom Survivor. Dlatego troszkę teraz lagi mogą być tutaj w filmie. Dobra, wchodzimy sobie w karty i zobaczmy. Epic to Sheamus, Ultra Rare to Xavier Woods. I prawdopodobnie I prawdopodobnie to jest Bubba Ray, aczkolwiek tutaj nie wiadomo, ponieważ z tego co widzę, że koleś, który to napisał, to właśnie napisał jakieś kilka minut po rozpoczęciu eventu, a wątpię, że tak szybko zdobył kartę, więc to nie jest pewne, więc to wszystko może się zmienić. No i ja liczę na Sheamusa, ale Sheamus nie będzie, ponieważ jest właśnie na tym poziomie. Oj, oj, oj. Dobra, Boże, ale Stardust słaba karta. Chyba że to mój start. Nie, nie, to nie mój, chyba. I okej, John Cena wygrywa i tutaj w sumie mamy takie ciastko z nadzieją <laughs> się zrobiło. Nie wiem, dlaczego takie jakieś dziwne porównania dzisiaj mi się właśnie robią takie dziwnie. Dobra. Druga walka wygrana, no i co? Chyba będę powoli kończył, ponieważ nie mam punktów już do wykorzystania. Zobaczmy sobie tu. Jeszcze tu nic nie ma, tak więc może damy gdzieś, nie wiem, tu. Przypuśćmy, nie ma. To nie wiem, tu. Ach, no niestety, no niestety. Dwa kawałki są odkryte, ale co dalej, co dalej, to nie wie nikt. Survivor. Mam nadzieję, że to będzie fajna dosyć karta. Może od razu na koniec odcinka, ile tam trzeba czekać? 10 minut, nie no, to tyle nie będę czekał. To wam pokażę od razu, jakie karty od razu sobie naładuję, bo widzę, mam tutaj fulla. Jakie karty mogą się trafić? Może się trafić Shawn Michaels, John Cena, Nikki Bella, Kane, Rusev, Naomi, Sheamus, Kevin Owens oraz Natalia. Te postacie mogą się trafić. Na pewno bardzo bym się cieszył. Tutaj Charlotte. Jak punkty rozdałem, tutaj możecie sobie zobaczyć. No prawie naładowane jeszcze tutaj ten power. No i naprawdę power jest strasznie trudny w divach. Praktycznie wcale nie wyskakiwał, ale na szczęście udało się jakimś cudem trafić, aczkolwiek też trudno jest ładować divy, powiem szczerze. A pięknie wygrałem 5-0, a nie 5-1. A pewnie tylko przez to, że nie dał kondycji, a jednak dał kondycję. Nice. Dobra, które mam miejsce? Zapewne niezbyt wysoko, dokładnie. Przez to, że po prostu była noc. Zobaczmy sobie. Tutaj i tak jest. Tutaj się <laughs> rozpoczyna noc i festiwal porażek był. No tu, i tutaj w miarę z tymi lepszymi oczywiście przegrywam, z tymi gorszymi wygrywam. Mam nadzieję, że chociaż ten jeden legendary będzie, bo ważny jest pro. No. Tak więc co? To tyle w tym odcinku. Troszkę krótszy się on zrobił, ale mam nadzieję, że będziemy się witać już w powtorek na kolejnym team evencie, ale zobaczymy, jak to będzie. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć!